Mimo porażki myślę, że w dniu dzisiejszym twoje dziewczyny nie zagrały chyba najgorszego spotkania.
Możemy być zadowoleni z tej walki, którą tutaj nawiązaliśmy w sumie z czołowym zespołem pierwszoligowym z ubiegłego sezonu. Powiem szczerze, że generalnie mój zespół był nastawiony na grę w drugiej lidze i dopiero w połowie września została podjęta ostateczna decyzja, że no w sumie gro kadetek, czyli dziewczyn, które mają 16 lat, przejdą do grupy juniorek i w takim mieszanym składzie będziemy grali w tej pierwszej lidze, więc tak naprawdę no w tym gronie trenujemy dopiero trzeci tydzień, można powiedzieć, bez żadnych przygotowań letnich. Tylko to, co na bazie po prostu szkoły zdołaliśmy zrobić. Także no, gra cieszy, mamy parę mankamentów do poprawienia, zwłaszcza unikania błędów własnych jednego po drugim w takiej grze na styku, a tego nam tutaj brakuje. Zabrakło trochę doświadczenia tym dziewczynom i przede wszystkim trochę brak realizacji taktycznej, jeżeli chodzi o blok, bo zupełnie o czym innym rozmawialiśmy przed meczem, w trakcie meczu, natomiast no, nie potrafiliśmy zatrzymać liderek z Ostrowca w tym meczu.
Andrzej, było jakąś regułą dzisiejszego spotkania. Do 15-16 punkta prowadziła twoja ekipa różnicą 3, 5, nawet chyba w którymś momencie nawet 6 punktami. Nagle coś zacinało się i do głosu dochodziły bardziej doświadczone gospodynie tego spotkania.
Właśnie bardziej doświadczone, bo zespół doświadczony z ogromnym potencjałem może sobie na początku czasami zespół przeciwny narzuci swój styl gry. Zespół doświadczony może się przez chwilę nie pozbierać, ale jest na tyle ograny, na tyle doświadczony, że summa summarum po jednym punkcie, po dwóch będzie odrabiał te błędy, tym bardziej jeżeli przeciwnik zacznie popełniać swoje własne, niewymuszone błędy. Gdybyśmy uniknęli zepsutych zagrywek, powiedzmy, czy przebijanych piłek gdzieś po autach, ja myślę, że ta gra miałaby zupełnie inny charakter.
Andrzej, od tego roku Polski Związek Piłki Siatkowej zmienił nieco reguły bytności dziewcząt i chłopców z SMS-u w rozgrywkach ligowych. Jak byś się odniósł do tego nowego regulaminu?
Ja myślę, że generalnie czas pokaże, jak to wszystko będzie wyglądało, ponieważ decyzja zapadła taka, jaka zapadła, ma to za zadanie bardziej zmotywować zespoły SMS-u do walki o pozostanie w pierwszej lidze. Natomiast problem techniczny wychodzi stąd, że nie jesteśmy w stanie za bardzo walczyć w play-offach, ponieważ większość dziewcząt wyjeżdża w tym czasie na rozgrywki klubowe do swoich klubów macierzystych i Poczekamy, zobaczymy, jaki będzie tak naprawdę regulamin tych play-offów, jak to będzie wyglądało. A za cel sobie stawiamy, żeby po prostu no, nie dopuścić do tego, żebyśmy spadli i zająć takie miejsce, które będzie nam gwarantowało spokojny byt w pierwszej lidze. Tym bardziej, że potencjał tego zespołu no, wskazuje na to, że spokojnie w przyszłym roku myślę, że jeszcze lepiej możemy grać w tej pierwszej lidze, a kiedy spadniemy, no to ta druga liga będzie dla nas, myślę, że na zbyt niskim poziomie, żeby doskonalić swoje umiejętności. Także to wszystko jest gdybanie. Wracam do odpowiedzi na samym początku. Sezon pokaże, jak to będzie wyglądało.